Dzisiaj podjedziemy do Maka i zagramy w ruletkę. Zamówimy to samo co samochód przed nami i pomnożymy nasze zamówienie razy dwa. Chciałbym zamówić to samo co samochód przede mną i jeszcze bardzo bym prosił, żeby dwa razy pani to samo nabiła, czyli podwoimy to zamówienie. Dzień dobry, to ile tam wyszło? 76 zł, to ładnie. Ale potężna torba. Czas na jej unboxing. 4 sosy śmietanowe, zakręcone frytki. Drugie zakręcone frytki, ale pomieszane z normalnymi. 6 nuggetsów. Drugie 6 nuggetsów. Kanapka drwala. Klasyczna. Jeszcze jeden drwal, też klasyczny. Zapłaciliśmy dokładnie 76 zł i 60 groszy. Największe wrażenie na mnie w tym zamówieniu zrobiły chyba zmiksowane frytki. To jakaś nowa pozycja w maku. Drwale zawsze na propsie. No i oczywiście nuggetsy i ulubiony sos śmietanowy. A co wy sądzicie o tym zamówieniu za 76 zł? Drogo czy tanio? Dajcie znać koniecznie o tym w komentarzu.